Minutach Legia. Przede wszystkim jeśli chodzi o odbiór piłki w środkowej strefie boiska, raz po raz legioniści tę piłkę przejmują. Wawrzyniak prawą nogą. No i miał teraz tyle szczęście, że nieczysto trafia Kowalski.
Środkowań, biegów kilka na boku. Także no, na razie Wisła wygląda tak ospale, można powiedzieć.
Wisła jest zespołem, który w naszej lidze strzelił najwięcej goli z gry, natomiast Legia najwięcej ze stałych fragmentów. I na razie Wisła po prostu <laughs> nie gra, więc pozbywać.
No myślę, jak zobaczyli ostatnią bramkę, jaką strzelił Siwakow, to
Radović też był bohaterem meczów z Legią, między innymi ostatniego wygranego przez Legię, ale to było jak dobra piłka, a nie odegrał Cabral. Dwie możliwości miał Argentyńczyk.
Kowalski, teraz tego nie widzimy, jak wyprzedził go Cabral. Dosyć szczęśliwie tutaj ta piłka mu spadła i no widać, że na wyczucie dośrodkował, nie patrzył. Chavez wybił na róg. Myślę, że też była okazja, ale jednak tutaj trener Maaskant ma taką swoją filozofię, jak widzimy. Ona mu się sprawdziła, ma jakąś wizję grania. No dał szansę Irsakowi, myślę, i właśnie Siwakowowi. Dostał Kowalski. Także być może tych trzech jego zdaniem wystarczy. Miałbym powiedzieć coś dobrego.
Cabral pytany o to, czy tutaj był jakoś obserwowany przez wysłanników Sergio Batiste, że dostał powołanie, powiedział nie, po prostu w Argentynie pamiętają, jak wcześniej grałem.
Na pewno jak Radowicza sam wykonał wyrok, można powiedzieć.